Cześć kochani. Powiem Wam, że wczoraj tak przejrzałam sobie doszczętnie kuchnię i stwierdziliśmy razem z mężem, że dzisiaj jadę na zakupy, robię konkretne zakupy i przez 2 tygodnie nie ruszam się z domu do sklepu. To, co u nas się dzieje teraz w sklepach, to jest naprawdę, ja nie wiem, jakiś Armagedon. Ludzie się po prostu pchają jeden na drugiego. Już dzisiaj sama osobiście zwróciłam w Biedronce uwagę. Miałam do Biedronki nie wchodzić, ale dzisiaj kursowałam od sklepu do sklepu w poszukiwaniu drożdży. Drożdże są mi potrzebne do chleba, jakby nie patrzeć. Ludzie masowo wykupują drożdże, jak się gdzieś pojawią, to wykupują od razu drożdże i nie sądzę, żeby robili chleb. Obstawiam, że pędzą bimber, no bo na co im całe opakowanie? Czasami jak są wyłożone dwa, to dwa opakowania drożdży. Wpadają ludzie i biorą całymi zgrzewkami. Po co im tyle drożdży? No bimber pewnie robią. Odkażać się muszą. Więc my wczoraj z mężem podjęliśmy decyzję, że po prostu od tych sklepów się trzeba już odizolować, bo naprawdę w sklepach się przestaje robić ciekawie. Ludzie się po prostu pchają, nie we wszystkich, ale u nas jest to już w coraz większej ilości sklepów. Ja jedynie powiem szczerze, że czuję się bezpiecznie w Lidlu. Tam ludzie zachowują odstęp, mijają się szerokim łukiem, nikt na nikogo nie wchodzi, nikt przy nikim nie staje, każdy staje troszeczkę dalej, jak czeka na rzecz, którą osoba znajdująca się przy tej rzeczy sobie bierze, czeka, aż ktoś odejdzie, nikt się nie przepycha, rąk nie wpycha, nie ma czegoś takiego, że ja sobie tylko wezmę. A dzisiaj w Stokrotce jeden pan sobie stanął koło pana wykładającego towary, jakiś starszy chyba chciał pogadać. Ja nie wiem, starsi ludzie naprawdę chodzą do sklepu chyba, żeby z kimś pogadać. Przez tą kwarantannę chyba nie mają z kim rozmawiać i naprawdę ludzie po prostu idą sobie do sklepu pogadać. Ja dzisiaj spotkałam osobiście 4 takie sytuacje, gdzie ludzie stali i sobie po prostu dyskutowali. Widać, że to był ktoś, kto się spotkał z przypadku. I naprawdę w ostre dyskusje. I to było, ale słuchaj, i takie klepanie po ramieniu, więc tu nie było żadnych zachowanych odległości. No nie wiem, no tragedia. Po prostu ja stwierdziłam, że to jest bez sensu. W kolejkach się stoi. Ja dzisiaj panu zwróciłam uwagę. Jeszcze nie zdążyłam zakupów przepakować do wózka, bo ja już się staram nawet nie pakować tych zakupów od razu w siatki, tylko do wózka, żeby jak najszybciej odejść, a pod samochodem sobie pakuję do siatek. I ja dzisiaj nie zdążyłam pierwszego produktu włożyć do wózka, jak już stał pan koło mnie. Ja mówię, może pan poczekać? Kasjerka do niego, proszę zachować odległość, proszę się cofnąć. Ale on tylko ma dwie rzeczy.
No to co z tego, że ma dwie rzeczy? A co to za różnica? Nie rozumiem. No po prostu tak się zirytowałam, że mówię, no nie dziwne, że przez głupotę tak ludzie się zarażają, no bo on ma tylko dwie rzeczy, to on nie zarazi, no nie rozumiem, no dobra, już mój poziom irytacji dzisiaj w sklepie sięgnął zenitu, dlatego bardzo się cieszę, że wczoraj z mężem, w sumie mój mąż wpadł na taki pomysł, żeby zrobić jednak większe zakupy, żebym przestała jeździć, bo w sumie miałam robić raz w tygodniu zakupy, a wychodzi na to, że robię no tak raz w tygodniu większe i raz idę po takie mniejsze, ale zazwyczaj jadę do dwóch sklepów, bo w jednym po prostu nie ma. Na przykład właśnie za głupimi drożdżami dzisiaj objeździłam 4 sklepy. I w końcu trafiłam w takim małym sklepiku, który jest po prostu dobrze zaopatrzony i te drożdże miał, więc zabrałam wszystko, bo u mnie jedna paczuszka drożdży idzie na 2 chleby, jeden chleb mi dziennie schodzi, więc wzięłam 5 opakowań drożdży i od tego zaczynamy. Towar deficytowy, lepszy niż papier toaletowy, bo papier toaletowy na półkach już jest. 5 paczek drożdży, więc mam chleb na 10 dni. I przez 10 dni na 100% z domu do żadnego sklepu nie wyjdę po nic. Mam mleko, mam mąki, mam wszystko. Dobra, przechodzimy dalej. Zaczęliśmy od drożdży. Od razu Wam powiem, jak ja rozplanowałam sobie obiady i co będę robiła. Więc tak, jeżeli chodzi o chleb, no to drożdże 5 razy, mąka żytnia 5 opakowań wzięłam. To już kupowałam w Stokrotce, bo u nas nigdzie więcej tego nie ma. Kolejna mąka to jest młyńska z Lidla, 650, również 5 opakowań. I to sobie schowam do siatki, reszty nie wyciągałam, bo to wyniosę po prostu do piwnicy, nie mam w domu miejsca. Ja sobie wczoraj przejrzałam konkretnie kuchnię, przejrzałam kaszę, makarony, sosy, spiżarkę, lodówkę, zajrzałam wszędzie. Dzisiaj głównie pojechałam za wodą, ale wzięłam 2 opakowania. Mąż ma pojechać do innego sklepu, wziąć kilka zgrzewek, bo u nas wody nie ma w ogóle. Więc on miał zaopatrzyć nas dzisiaj w wodę, a ja pojechałam po resztę zakupów. No i teraz tak, rozpoczynamy od tej strony. Wzięłam szynkę, mięso z szynki, u nas w Tesco jest w promocji i wzięłam, tu jest tak, 0,8 kg, 0,94 kg, 1,1 kg i tu mam 1,2. Czyli jednym słowem wzięłam 4 kg szynki i z szynki będę robiła tak, kotlety mielone. W ogóle na dzisiaj na obiad mam potrawkę z kurczaka. Na jutro będę miała na obiad pulpeciki, które już wczoraj zrobiłam, będą na jutro, bo muszę zrobić potrawkę z kurczaka, bo filety z kurczaka ugotowałam 2 dni temu, więc coś z nimi trzeba zrobić. A mąż już nie chce do ryżu, więc robię dzisiaj potrawkę z kurczaka. Jutro filety pulpety są z kaszą. To mamy dzisiaj i mam jeszcze rosół, więc zobaczymy. Część osób pewnie zje pulpety, część osób zje rosół, bo u mnie dwóch dań się ogólnie nie je, więc pulpetę liczę na 2 dni, to jest do środy.
Teraz tak, udało mi się dorwać w Tesco krupnik z Hortexu. Wzięłam od razu 4 opakowania, bo u mnie to jest po prostu, to w Lidlu już się przestało pokazywać i jakby było w Lidlu, to bym całą zgrzewkę wzięła i zamrażarkę byłabym w stanie kupić i bym tego nabrała, bo zupa jest naprawdę dla mnie genialna. Uwielbiam tą zupę i u mnie dzieci ją uwielbiają, każdy uwielbia, więc tu mam obiad, obstawiam właśnie na czwartek. Później dalej, co ja robię? 4 razy Miller Miś truskawkowy, bo dzieci uwielbiają. Płatki truskawkowe 2 razy. Tam za płatkami nic nie ma. Jedne lajony. Masa makowa. Będę robiła nie na święta żadne ciasta. Masa makowa jest do drożdżówek, które przepis wstawiła na te drożdżówki Karolina Myśliwiec na swoim kanale przedwczoraj, więc celowo masa makowa do tych drożdżówek. Na zapas berlinki, a berlinki będą między innymi do hot dogów i berlinki będą jako normalne parówki. Dodatkowo kiełbasa morlińska z kurczaka i 2 razy to i 2 razy kiełbasa podwawelska. Już Wam nie mówiłam co z którego sklepu, ale to chyba w sumie nie ma znaczenia, bo tu już są 4 sklepy. Jest Lidl, Tesco, Stokrotka i z Biedronki są 2 rzeczy. I teraz tak, znowu płatki Cookie Crisp, 3 opakowania papieru, bo tego u mnie nie było. Więc ja jak z mężem przejrzałam wszystko, tak stwierdziłam, że ryżu mam do groma, nie potrzebuję, makaronu nie potrzebuję. Ziemniaki jeszcze miałam wziąć i nie wzięłam. No nic, damy radę i z ziemniakami, bo mamy dużo kasz i makaronów. Wzięłam tylko kaszę jęczmienną, bo tej mam tylko jedno opakowanie. Passat mam bardzo dużo, pomidorów w puszce mam sporo. Za każdym razem jak jechałam kupowałam, więc stwierdziłam, już więcej nie kupuję, bo ja naprawdę jestem w stanie stwierdzić, że gdybym dzisiaj nie pojechała, to do końca tygodnia chyba mogłabym nie wychodzić do sklepu poza chlebem, bo nie miałam faktycznie drożdży i mąka mi się kończyła do chleba, więc za tym musiałabym do sklepu wraz pójść. A wiadomo, że jakbym za tym poszła, no to już tak jestem w sklepie, tak jestem w sklepie. Więc dzisiaj już zrobiłam zaopatrzenie tak, że do świąt nie planuję wychodzić. Myślę, że 2 tygodnie damy radę spokojnie przetrwać na tym, co mamy. <clears throat> No i teraz na przekąskę snaki. Nie wiem, czy to kiedyś robiłyście. Ja uwielbiam, to jeszcze pamiętam z dzieciństwa. Moja mama kiedyś robiła te snaki nam zawsze w niedzielę, znaczy zawsze. Jak robiła, to robiła je w niedzielę, w taką niedzielę, gdzie graliśmy w gry planszowe z tatem, w jakiś eurobiznes i z bratem, albo mieliśmy taką grę Statki i Okręty. Zysk? Zysk był chyba, tak. Tam się takim statkiem poruszało po różnych planszach, zbierało się monety. Także bardzo fajna gra. I snaki były taką przekąską, albo o, pamiętam jak jedliśmy snaki, oglądaliśmy Akademię Pana Kleksa na programie numer 2. Także snaki na przekąskę. Żurek w torebkach, 3 opakowania wzięłam, bo ja nie potrafię zrobić żurku na zakwasie, ani zakwasu nie potrafię zrobić, więc najlepszy żurek na świecie robi moja teściowa. Po prostu ja z Nikolą czekam na ten dzień, na dzień świąt wielkanocnych, bo lepszego żurku nigdy w życiu nie jadłam, ani barszczu białego, bo ona czy zrobi żurek, czy barszcz biały, najlepsze po prostu danie na świecie. I tak samo na święta Bożego Narodzenia barszcz czerwony. Szacun. To są święta, na które ja czekam ze względu na te właśnie dwie potrawy. Liście laurowe, bo mi się skończyły. <laughs> Zeszyt do notebook Sawaremu się kończy. Zeszyt do polskiego, bo się kończy. A już jak mam nie wychodzić, to nigdzie. Opakowania chusteczek 3 razy wzięłam. Dwa kolejne Jowi duety. Majonez lekki, winiary. Ja zawsze używam tego. Znaczy staram się używać, jeżeli ja jem. Ja jem bardzo mało majonezu, bo dla mnie majonez to jest tylko do sałatki wielowarzywnej i do jajka, ale ze względu na to, że myślę, że chyba jednak w święta te jajka chociażby ugotuję, żeby cokolwiek było takiego świątecznego w naszym domu, bo ja nie mam zamiaru zastawiać stołu. My się na święta ogólnie nigdzie nie wybieramy. Jeżeli sytuacja się nie zacznie poprawiać, będzie przynajmniej na takim poziomie albo będzie się pogarszać, to my się z domu w święta nie ruszamy. Zostajemy w święta we czwórkę w domu, nie idziemy ani do moich rodziców, ani do teściów, ani do siostry, ani do brata. Także zostajemy w domu i to jest 2 opakowania. Coś, co mi mega posmakowało i Wam mówiłam, że jest w Lidlu, to są te 0% arbuz melon. Mega, mega pyszne. Wzięłam 2 opakowania. Jedną margarynę ramę na kanapki. Płyn do mycia naczyń. Ja zawsze kupuję tą serię Platinum, bo ona świetnie nadaje się do mycia. Ja ogólnie... A to nie jest Platinum. Znów się nadziałam. Znowu się nadziałam. No nic. Już raz się nadziałam na ten. To nie jest to samo. Musi być Fairy Platinum. Jak piszę Platinum, jest genialny. Po prostu jest tak wydajny i tak świetnie szybko rozpuszcza tłuszcz. A się zmyliłam, bo opakowanie jest podobne. No trudno. Będę zmywała. Takim płyn do naczyń mi się kończy. Ja używam ogólnie zmywarki, ale wiadomo, że na przykład patelnie czy różne rzeczy myję płynem.
Jeden olej w zapasie mam jeszcze, ale mówię, jak mam przez 2 tygodnie nie wychodzić, to już wezmę sobie na zapas. Dwa razy wzięłam, u nas w Stokrotce były chusteczki antybakteryjne i tu już bardziej brałam, ja wrzucam do torebki, bo ja z reguły w torebce noszę rękawiczki, ale gdyby się zdarzyło, że rękawiczek nie wezmę, to przynajmniej będę miała te chusteczki i bardziej mi chodzi tutaj do przecierania na przykład kierownicy w samochodzie. Także ja je tak bardziej pod kątem transportowym naszym wzięłam, bo w domu to normalnie wszystko sprzątam, więc nie potrzebuję chusteczek. Wzięłam też twaróg, bo planuję robić, z twarogu planuję robić sernik. Boże, ale się zawiesiłam. Znalazłam fajny przepis, zobaczymy, czy dobry. Niby w komentarzach piszą, że dobry. Ja zawsze używam z piątnicy. Nie było piątnicy, był lidlowy. Wzięłam lidlowy, zobaczymy. To jest sernik z mlekiem w proszku i z białą czekoladą, więc mam nadzieję, że to jest sztosikowy sernik. Pierwszy raz będę robiła ten przepis. Ja lubię eksperymentować, dlatego również wzięłam dwie białe czekolady. No i moje ulubione białe czekolady z orzechami. To są również ulubione czekolady mojego męża. My lubimy troszeczkę inne, one są w sklepie Aldi, ale u nas nigdzie nie ma tego sklepu. My je jedliśmy, jak byliśmy w zeszłym roku na wakacjach w Karpaczu. I tam w Jeleniej Górze byliśmy w sklepie Aldi. I w tym sklepie właśnie były takie duże opakowania, gruba taka czekolada w takich paskach, na C coś to się nazywało, jakaś taka dziwna nazwa, one były po 6 zł, ale i tam były z migdałami. No najlepsze czekolady, widzę, że są one na Allegro, więc pewnie też je zamówię, żeby były. A dlaczego by nie, bo są przegenialne te czekolady, po prostu takie pyszne, że ja ich dlatego nie zamawiałam, bo mówię w Smarcie, mówię, trzeba by było zamówić 8, żeby się opłacało, ale to te 8 to my byśmy z mężem w tydzień zjedli na 100%, bo są naprawdę mega pyszne. Ja już jak widzę te czekolady, to nie patrzę na kalorie, na to, czy się mieszczę w spodniach, najwyżej w dresach będę chodziła. Dobra, lecimy dalej. W Lidlu jedyne co trafiłam, pomarańczowe etykietki, moje ukochane pierogi z serem, więc idą do zamrażarki. Druga puszka mojego arbuzika. Wczoraj koleżanka do mnie zadzwoniła, napisała mi, że właśnie to piję, czy ja już to wypiłam. Mówię nie, ale jak już wspomniałaś, to otworzyłam. Tak genialne, że dzisiaj pojechałam, kupiłam kolejne dwie puszeczki. Spada mi moja piramida, więc zapas na kwarantannę mam i ja. Kolejne żele pod prysznic dla mojego męża, Straight i jeden Palmolive, bo jemu się kończą, on używa jednak takich bardziej męskich zapachów. Oczywiście jeden gin.
Niech sobie będzie w domu. Jedna puszka dębowego. On woli jednak piwo z alkoholem. Skyrów wzięłam 8 opakowań, bo wczoraj znalazłam genialny przepis na danie ze skyrem. Jest 4 opakowania skyra naturalnego. Dodatkowo się daje 20 gram kakao. 25 gram tam było kakao. I 3 miarki odżywki białkowej. To wszystko się miesza, robi się z tego masę. I herbatniki, wykłada się najpierw herbatniki umoczone w kawie, na to wykłada się masę, później znowu herbatniki, na herbatniki robi się gorący kisiel i wykłada się takie jakby a la delicję. I jak to lekko przestygnie, znów wykłada się masę właśnie zrobioną z tych skyrów i z powrotem później herbatniki. Jest tak sztosikowy, ja robiłam bez tych kiśli, ale jest tak genialny ten przepis, że mówię o rewelacja, pojechałam dzisiaj specjalnie, kupiłam 8 tych skyrów. Wczoraj miałam 2,5, więc niewiele wyszło, nie każdy spróbował. Czego mi jeszcze w domu brakowało? Kukurydzy. Miałam tylko 2 puszki, pojechałam, kupiłam jeszcze 3, bo kukurydza pójdzie do lasagne. Właśnie wam chyba nie powiedziałam, do czego szynkę mam mieć. Powiedziałam wam, co dzisiaj mam na obiad, co jutro, co w czwartek, a nie powiedziałam, do czego szynkę. Z szynki mam zamiar zrobić właśnie lasagne i to jest na jeden dzień obiad. Na pewno będą kotlety mielone, bo już teraz są pulpety, to kotletów nie będę robiła i na pewno będzie spaghetti. I stąd jest porcja. Myślę, że po kilogramie na każde danie to jest tak porcja na dzień półtora, czyli nie wszyscy będą 2 dni jedli to samo. Ale kukurydza i ja daję do lasagne. Kukurydza mi pójdzie... Do czego mi pójdzie? Do czegoś to mi jeszcze pójdzie. Kukurydza. U mnie kukurydza, pizzę będę też robiła, więc też mi kukurydza pójdzie. Będę robiła również tortille, więc też mi kukurydza pójdzie. 2 razy almettę, tuńczyk. W planach mam jeszcze raz zrobić zupę grochową, więc już mamy obiadów na przynajmniej do następnego wtorku. Na pewno będą naleśniki z serem. To już jest kolejny dzień do środy. Jeszcze coś wczoraj wymyśliłam. Leczo, ale tu do lecza nie bardzo coś kupiłam, więc raczej lecza nie będzie. Kluski z serem, ziemniaki z jajkiem sadzonym, więc jak widzicie, można pokombinować naprawdę. My do jajek mamy dojście, bo moja teściowa ma swoje kury, więc jajka po prostu mamy pod dostatkiem. W każdej chwili możemy podjechać. Teściowa nam wynosi przed działkę, my sobie odbieramy, także tak. I co za tym idzie, dużo sera w kawałkach. Kupiłam 3 razy ser w kawałkach. Wszystko jest z Lidla, dlatego że u nas ser w kawałkach właśnie idzie do pizzy, do lasagne.
Dalej mamy również ser w plastrach. Ten był w promocji. Tu jest jakaś promka w Lidlu na niego. Ten też był chyba w promocji, wydaje mi się, że coś tam było, że ten Maasdamer jakiś tańszy. Ja ogólnie uwielbiam Maasdamer ser. Czy tu już wszystko powiedziałam? Nie, widzę, że jedną rzecz ominęłam. W Tesco udało mi się kupić w promocji po 4,80 dżemy 100% z Łowicza. Wiśniowy i ekstra gładki i też wiśniowy. Ja uwielbiam wiśniowy. U mnie nikt więcej wiśniowych nie je, tylko ja. Więc Ksaweremu ostatnio kupiłam truskawkowych 6. To teraz sobie kupiłam wiśniowych bananów, takich mało dojrzałych, całą kiść. Jogurty, bo już mi się pokończyły, 2 sztuki. Ketchup, bo już też rezerwę ostatnio na okrągło pizza u nas wjeżdża, więc się szybko kończy. Pieczarki do pizzy i do lasagne. 4 opakowania polędwicy sopockiej jest w Biedronce teraz w promocji. I 2 opakowania Lidlowego boczku właśnie do grochówki. Tak samo kiełbasa była do grochówki i do makaronu z serem. I oto moje całe zakupy. Tak, mam jeszcze 2 zgrzewki wody i tyle. I jeszcze jedne chusteczki, bo tu są 2 opakowania. I chyba pokazałam Wam wszyściutko. Więc oto moje całe zakupy. Mam nadzieję, że Wam przynajmniej podpowiedziałam przy tych zakupach, do czego będę to wykorzystywała. Jakieś podpowiedzi na obiad, może i Wy się skusicie na jakiś z obiadów, więc myślę, że tak przy pokazywaniu produktów, jak się mówi, co się z tego będzie robić, jest troszeczkę łatwiej, bo o, faktycznie tego dawno nie było u mnie, o, może i ja to zrobię. Także jakaś podpowiedź może jest, a jeszcze póki takiego szału wielkiego nie ma, chociaż mówię, moim zdaniem u nas w sklepie szał już jest. Nie ma go w Lidlach, w Lidlu, bo mamy jeden, ale w Biedronkach jest. I ja mam nadzieję, że do Biedronki już mnie nic nie zmusi pójść, nic mnie nie będzie kusiło, chociaż w Lidlu jest jedna rzecz, która w przyszłym tygodniu będzie. Widziałam w gazetce, ale nie wiem, czy ja pójdę. Myślę, że nie pójdę, że się nie skuszę. Dużo fajnych rzeczy będzie w przyszłym tygodniu w Lidlu w gazetce. Robot, dzbanek, który też muszę kupić. Jeszcze jeden. Powiedzcie mi, czy któraś z Was miała tego robota Viledy, tylko nie Lidlowego, tylko Viledy, który był w Lidlu, dokładnie ten model, bo ja się bardzo nad nim zastanawiam. Słyszałam o nim dobre opinie.
Ale słyszałam, nie znaczy, że dobrze słyszałam. Wolałabym, żeby kto powiedział mi ktoś, kto to spraktykował, a nie, bo moja koleżanka miała i albo jej koleżanki koleżanka miała. Więc dajcie mi znać, kochane, jeżeli któraś z Was ma, czy Wam się to sprawdza, czy on mopuje, bo on chyba też ma funkcję mopa i czy nie zostawia brudów po prostu, czy on tego nie rozwala, czy to faktycznie jest warte tej ceny. Bo ja wiem, że na AliExpress jest jeden fajny, ale no teraz z AliExpress raczej nie zamówię. Dobra, jutro już do Was przyjdę z denkiem, jutro będziecie mieli denko, także życzę Wam miłego dnia, spokojnego, pogadanek. Myślę, że na pojutrze przyjdę z pogadanką jakąś. Chyba że coś mi się nazbiera, to najwyżej denko przesunę, a pogadam. Zobaczymy, co się będzie działo. Także trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego dnia, niech będzie ciepło, bo u nas dzisiaj pogoda jest 2 stopnie, wczoraj było 16, było słońce, było fajnie, chociaż po południu zerwał się wiatr, a dzisiaj wstałam, na dworze był śnieg, 2 stopnie, jest zimno, lodowato, nieprzyjemnie, po prostu zaszyć się tylko w domu i siedzieć. I oglądać Netflixa, układać puzzle, grać w gry planszowe, jeżeli macie dzieci, a jeżeli nie, to odpalić sobie konsolę i pokorzystać z tego, poczytać książkę, korzystać z tego czasu w sposób pozytywny, bo pamiętajmy, że w każdej złej sytuacji można znaleźć tą odrobinę dobrej sytuacji, odrobinę dobrej chwili i można to zawsze wykorzystać. Starajmy się wykorzystywać tą chwilę jak najlepiej się da i po prostu będzie lepiej, no, lepiej przetrwać będzie ten trudny czas. Także do zobaczenia. Pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się. Buziaczki, pa.